Dzień dobry.
Dzień dobry bardzo.
Dzień dobry bardzo. Witajcie na kanale Bez Spiny. Ja jestem Maricar. Tutaj mój mąż Maciusiu.
Tak jest. Maciek.
Synu piękny Antek to jest tutaj. Tutaj.
Synu tam się siedzi nieopodal.
Oglądanie. Bajki. <laughs> Ajajaj, boli.
Boli.
Co boli?
O.
<laughs>
No, więc dzisiaj temat naszego vlogu to będzie związek z foreignerem, czyli z osobą z zagranicy z punktu widzenia Maricar. Jakie są różnice między Filipińczykiem a Polakiem, no a mną tak naprawdę. Tak? So, Dziubaka, can you tell us what's the differences between Alvin, the Kalik's father, and me? You know, like the differences between foreigner and the Filipino boyfriend, partner, you know, husband.
Jisawa, sawa. So yeah, you know, like for the behavior, Filipino are not very showy, like you know the sweet, the romantic, for being romantic or sweet. Unlike, <clears throat> for example, you know, like in math, when we go to my place, he always kiss me. So my family is like, <laughs> why are you doing that? Because we never do like this. You know, Filipino are very shy.
But yeah, but I kiss you like normal. It's not like that I'm, chasing you and <laughs> it's like I'm passing by or...
Yeah. No. No. <laughs> Yeah, but what, we never do like this, babe. I'm telling you.
Okay, let me translate, okay?
Okay.
To Maricar powiedziała, że na przykład no, różnica jest, duża różnica jest w zachowaniu, że Filipińczycy są bardziej tacy powściągliwi. Czyli na przykład no, Alvin nie całował jej publicznie, czy tam przed rodziną, tak jak ja to na przykład robiłem, gdy tam byliśmy odwiedzić jej rodziców. O, tutaj wam wrzucę od razu film, link do tego filmiku, jak odwiedzaliśmy rodzinę Maricar. No i wiecie, no u nas to jest takie bardziej normalne, że się okazuje tam jakieś uczucia. No pocałować żonę nie jest grzechem, tak? A oni jednak tego nie robią.
What do you say? Like that.
Continue, yeah.
And yeah, and also like Filipinos are very protective. You know, like jealous. I think this is in the blood, you know.
<laughs> Yeah, you have this in the blood.
But I'm not jealous.
<laughs>
<laughs> They are jealous and they are very overprotective.
Czyli Maricar uważa, że Filipińczycy są dużo bardziej zazdrośni i tacy nadprotekcyjni, tak? Czyli
Babe, let me interrupt you because maybe you will tell that I am jealous. I'm not jealous. I'm not like Filipino completely blood, so I'm not jealous.
yeah, you what, you half Chinese?
Yes, I am.
I Filipinki też są, no to już mówiliśmy o tym, że są bardzo zazdrosne, wręcz chorobliwie niektóre i faceci filipińscy też potrafią być strasznie zazdrośni. Także no to jest tam jakaś różnica.
Bully.
My myślę, że zazdrość mamy tam jakoś pod kontrolą, także jest to, no nie jest to jakoś tam bardzo uciążliwe i chorobliwe, tak?
Mm-hmm.
Continue, Jumaka. What's the another difference?
Oh, they also like in the housework, he do the cooking, I do the cleaning. But here in the house, I always do the everything I do the house, like cooking, cleaning.
Yeah, but it depends of the work, no, of the work, the lifestyle.
The guy, the guy. Yes, but I'm telling that Filipino guys, they mainly loves to cook. You know, like my father.
Okay.
But my father is working very busy. So he cannot cook. Only my mom. No more voda.
Nie ma wody.
Nie ma wody.
No, to mówi Maricar, że według niej jeszcze filipińscy mężczyźni lubią bardzo gotować. Wielu gotuje. I jak mieszkała z Alwinem, to w większości przypadków Alwin gotował, ona robiła tam inne prace domowe, a Alwin gotował. No a mieszkając ze mną, no to ja nie gotuję. To znaczy ja gotuję, wiecie, ale czasami. Tak jak mam ochotę na coś, czego ona nie może ugotować, to gotuję. Albo po prostu jak mam wolny czas, a że wolnego czasu zbyt wiele nie mam, więc no rzadko gotuję. Dawniej gotowałem częściej. You know, babe, like we live in Kanasagan, I cook more often because I have more time for that, yeah?
Time. It's true. It's true.
Także no dlatego, no nie gotuję po prostu teraz tak często jak dawniej, ale czasami coś tam ugotuję też.
Next.
Next difference? What you can say?
They are Filipinos. Sometimes they are not like organized or
Not responsible and they not planning, yeah?
aware, yeah, planning something like that. But with Matt, he's always like organized or he always want to be prepared in everything, plan like that.
A, no mówi Maricar, że Filipińczycy tak bardziej na spontanie, żywiołowo żyją, czyli jak coś robią, to z reguły nie są przygotowani, nie mają tego zaplanowane, tylko mają pomysł i po prostu coś robią. No to, a ze mną jest na przykład inaczej, że jak ja chcę coś zrobić, to z reguły jestem do tego w jakiś sposób przygotowany, coś mam zaplanowane, no i potrafię też planować trochę z wyprzedzeniem. Like about School of Calix, for example. Tak jak wiecie, no Calix teraz wraca, no, do 2 miesięcy powinien być z nami.
Not stable. Or
I już po prostu już powiedziałem Maricar, mówię, no to już załatwiaj mu szkołę, musimy być... O, bateria zaraz padnie. Musimy być przygotowani, jak Kalix wróci, żeby już był, wiecie, zapisany do szkoły. Musimy wybrać mu szkołę i to już musi być załatwione, no i Filipińczyk by czegoś takiego nie zrobił. Dopiero jak Kalix by się pojawił, <laughs> rok szkolny by się zbliżał, no to zacząłby biegać i o, musimy mu szkołę szybko załatwić.
<laughs> what? What did you say?
<laughs> I'm talking about the example of Kalix school.
Yeah.
What else?
Next question, I think.
You cannot add any difference by yourself?
Add more? No. That's all.
To może zmienimy baterię. Słuchajcie, jeszcze taka krótka uwaga, dlaczego siedzimy w domu, bo właśnie przyplątał się pierwszy tajfun w tym sezonie w okolice Filipin, gdzieś tam się kręci koło Luzonu, jak zawsze i no tam jest, podejrzewam, fatalna pogoda, zresztą Maricar mówiła, że już tam rzeka wylała u nich w mieście. A tutaj jak zwykle oberwaliśmy trochę deszczem, także wczoraj było pochmurnie i były przelotne opady deszczu i dzisiaj jest to samo. No i wiecie, jak popada, to później paruje wszystko, więc jest bardzo duszno na zewnątrz. No i stwierdziliśmy, że tutaj mamy klimatyzację, <laughs> więc nagramy to tutaj zamiast na ganku, gdzie musielibyśmy przy wentylatorze siedzieć pewnie. Dobra, to mam teraz takie pytanie do Maricar, jak już jesteśmy przy naszym związku, jak się czuje po 5 latach, bo właśnie mieliśmy rocznicę 5 lat. Dziubaka, so how you feel after 5 years of our relationship?
Yes.
If you can see any difference, how it was in first year or now?
I think I get more crazy, guys.
Yeah, I can see this. <laughs> Właśnie powiedziała, że jest bardziej pokręcona teraz. Ja mówię, tak, no to widać przecież, nie?
Yeah. You know, guys, for me, I don't see any changes from the start
<laughs> Make it pop.
<laughs> from the start until now. Nothing changed in our life. Maybe only like we have Anton, and that's only the thing. But nothing more, like
And we know each other better maybe, yeah?
yeah, we're getting more, we're getting, ano nga, we're getting know each other more and more and more. So yeah, that's I can say that nothing changed in our relationship. It's getting more crazy, guys. In Polish.
Tak jest. Więc Maricar mówi, że no nie widzi różnicy, nic się za bardzo nie zmieniło, jest tak samo jak było, powiedzmy, nie wiem, jak żeśmy się poznawali. Tylko że mamy teraz Antka małego, no i co? No i znamy się lepiej, tak? No trochę się lepiej znamy, a tak naprawdę to jest tak samo, jak było. Czyli dobrze.
Huh?
Good, a?
Yeah. Boli.
Co boli?
Boli głowa.
Głowa boli? No ja też przez ten, wiecie, jest niskie ciśnienie przez ten tajfun i taki też wypiłem już drugą kawę dzisiaj i dalej taki zmemłany jestem.
Need rum.
Także no rum. No może jakbym z rumem wypił, to by było lepiej trochę. Czy chcemy mieć więcej dzieci? Padało to pytanie już parę razy od was, więc zapytam się Maricar.
Do we like so?
Do we like to have more kids?
Nie. Absolutely nie.
Absolutnie nie.
Absolutely nie.
Why?
I don't like kids, you know? Oh my God. <laughs> No, I mean, we are good with Anton and Calix. And he also have like son from Poland, so very for me, I'm okay. I don't like to have more kids, because if he will have a kids, maybe it will be a daughter. And Matt will be crazy. Not just Matt, but also Anton and Calix.
Tak. Wtedy będziemy musieli całego barangaju pilnować.
<laughs> So no, I'm okay with Anton and Calix. Thank you for the question.
No. Więc nie planujemy mieć więcej dzieci. Wiecie, no jesteśmy po prostu zadowoleni ze stanu posiadania. Też już mamy swoje lata, można tak powiedzieć. Nie, nie jesteśmy 20. Ja nie jestem dwudziestolatkiem, Maricar to wiadomo, 18 cały czas.
What did you say?
That you 18 years old all the time, yeah?
Of course.
<laughs> No i jest okej, no wiecie, no dziecko to jest jednak
Oczywiście.
duża odpowiedzialność, zobowiązanie takie czasowe. Świetnie jest mieć dzieci, ale no trzeba na to dużo czasu poświęcić, także no jest okej tak jak jest i po prostu chcemy żyć. Teraz Kalix do nas wróci, także będziemy w czwórkę znowu. Będzie na pewno fajniej jeszcze. It will be better when Kalix come back.
Yes. Jeszcze raz. What is jeszcze raz?
Once again.
Ah,
<laughs> <laughs>
What is thank you for the question? Dziękuję za pytanie.
Tak jest, bardzo ładnie.
Dziękuję za pytanie. How I should say guys? For example, thank you guys. Dziękuję guys. <laughs>
Nie, we don't say like this in Polish.
Really? It's so weird.
You can say słuchajcie or
Słuchajcie.
moi drodzy,
Yeah.
moi kochani, you can say.
No. Next question, please.
Dobra, następne pytanie. Jak Maricar widzi naszą przyszłość? Na przykład jak będziemy wyglądać za 5, 10 lat? Jak będziemy wyglądać na starość? Czy będziemy dalej razem? So, Dziubaka, how you can see our future?
So,
How you will look in 5, 10 years, or even when we get old? Do we still be together, you know? What you think?
I hope so. I hope it will nothing will change, like still the same. But I think, like it depends on us how we will handle our relationship. So I think nothing will change, if the person is like Matt, he didn't change anything from the start until now. He's still the same. Still upaw. Yep.
Upał to znaczy, że łysy jestem.
Tak.
But you say I have a chicken hair before.
Yeah, you have chicken. You only hear, oh.
<laughs>
Co tam?
Także wiecie, wcześniej miałem fryzurę jak kurczak, a teraz mam fryzurę jak kodżak i w zasadzie tyle się zmieniłem przez 5 lat.
<laughs> That's you will be the same, guys.
No i Maricar mówi, że według niej nic się nie zmieni, za 5, za 10 lat będzie to wszystko tak samo wyglądało. No i oczywiście ma nadzieję, że będziemy razem i będziemy szczęśliwi. I cannot do like this, baby. I only.
Don't talk like that.
<laughs>
Next.
Okej. Kolejne pytanie to czy się kłócimy, o co, jak się kłócimy? You understand?
No. It sounds like you're, I don't know, riddle.
Do we fight? Do we argue? And if so, how and why? What's the reasons?
I think I answered this, no? About argue.
You didn't answer in this Polish part.
We don't argue at all, only sometimes, but it's not like, like every week or every day. It's like once in a blue moon.
Once in an hour.
Putang ina.
<laughs> Dziubaka no swearing.
Once in a blue moon. They don't know that.
Well, some of they know.
They don't know.
Some of they living in the Philippines.
And so you in Polish always swearing, di ba?
And now you need to wash your mouth, huh? Oh, Polish, oh.
In Polish always swearing, even if they are happy.
Oh.
If you're happy and you know it, clap your hands. <laughs>
<laughs> Się Antek popatrzył. Więc co? In your opinion, we're not argue, not fighting?
Not much, not like, different relationship that they are every day fighting because of jealousness. We don't jealous. No jealous in the family here. Only Magda is jealous.
Excuse me?
What?
Who's jealous here?
Magda!
Oh yeah.
What?
Obsessed with you?
Mm, I'm not jealous.
No, słuchajcie, no więc nie kłócimy się prawie wcale. Czasami, wiecie, no jakieś tam takie drobne spięcia o coś mamy, ale to jest na zasadzie takiej, że się ofukamy, na przykład ona mnie, bo ja coś, ja ją i tyle, nie?
Boli mnie.
Ale tak, żebyśmy się kłócili o coś w sensie jakiegoś spierania, wiecie, krzyczenia na siebie, udowadniania swojej racji, czy tam wyższości, to w ogóle czegoś takiego nie robimy. Staramy się żyć po prostu prosto i no nie szukamy problemów, chcemy wszystko upraszczać, także też w życiu naszym nie szukamy, w naszej relacji wzajemnej nie szukamy problemów. Chcemy, żeby to było proste wszystko i skupiamy się na tych dobrych, dobrych stronach, a nie na złych. Także nawet jak coś jest nie tak, to po prostu no nie jest to powód do dramatów jakichś wielkich, czy... Najważniejsze to myślę, że szanujemy siebie wzajemnie i to naprawdę siebie szanujemy, także to bardzo pomaga w związku, bo się nie kłócimy, no. Także to jest spoko i naprawdę cieszę się z tego bardzo i
Are you done?
nie wiem, czy mogę powiedzieć, że jestem dumny, ale no tak jest, no.
Ale yeah.
Wiecie, no nie, tak chyba szczęśliwy związek powinien wyglądać, że się ludzie nie kłócą, nie? Nie mają ciągle problemów o jakieś pierdoły, bo tak naprawdę w większości przypadków to się ludzie kłócą o jakieś pierdoły. Bez sensu zupełnie, także my tego nie robimy, unikamy i jest okej.
Jiba, do you still have a question for me?
You like to add something, Chewbacca?
About what? About argue?
About anything, you know, like what we talk about.
I think that's all. And I want to clear, guys, because I always hear this from the foreigners that Filipinas are jealous.
Because they are
Yes, but I'm Filipina also, but I never like that.
crazy jealous.
I'm never like that. I mean, you can ask Maciek how I behave. For example, we are in the public. If Maciek is like, for example, like a giraffe, I don't give a shit, guys.
I'm not giraffe.
You're not?
No. But you always tell me, oh, you giraffe again?
Four. Of course, babe, my eyes, as I can see. But did I react? No, because I'm not.
Yeah, that's, babe, if you will be crazy jealous like some other woman here, which I experience, then we will be, I mean, experience like I saw, like how they can act to my friends or to the other guys, not that I experience.
Experience, excuse me, Masushu. Mm-hmm.
Widzicie, nie jest zazdrosna, nie?
No, because you never mentioned to me.
<laughs> Nie jest zazdrosna. So that's how you are not jealous?
No, because I am not oriented with these guys. He never tell me about that experience. It sounds like you have
Not personally experience, I mean like experience from the other people, yeah?
from your friend. Tell clear, make it clear, not the make it into my nerves.
Friend. So I said this, okay. Widzicie? To tak wygląda ta zazdrosna Filipinka.
Stop. So stop.
<laughs> To jest taka mała próbka. Ale no jakby była tak przesadnie zazdrosna, jak wiele kobiet tutaj jest, no to byśmy nie byli razem, bo ja bym nie wytrzymał tego, nie?
No, bro. Yes.
Także podejrzewam, że jak ja bym był też zazdrosny o nią przesadnie, to też nie bylibyśmy razem, bo ona by tego nie wytrzymała, no bo to działa zawsze w dwie strony.
Is that working? Show me.
Ale naprawdę, no niektóre Filipinki to są chorobliwie zazdrosne, to nawet mało powiedziane, nie? To jest psychodelicznie zazdrosne, nie? To jest jakiś wyższy poziom, wiecie, zazdrości, nie?
What are you telling to them?
About this jealous Filipinas, like they will follow you like a dog.
Yes.
Będą chodzić nieraz za facetem jak pies i to autentycznie, nie?
They can be also make a scandal in public.
Sceny jakieś o nic, nie?
Oh my God.
O nic, jakieś dramy, bieganie z nożami i tak dalej, nie?
Make crazy.
Różne historie tutaj słyszałem i także my tego też nie mamy i to jest dobre, nie?
You should be happy with me, diba? I'm not like that.
I'm happy, babe. You see, I'm happy.
You say, if you're happy and <laughs> you know, clap your hands. <laughs> Anton.
<laughs> Dobra.
Dobra.
No, to dziękujemy za oglądanie, za podsunięcie nam pomysłu też na tego vloga i jeśli macie jakieś pomysły, o jakich tematach chcielibyście, żebyśmy sobie porozmawiali, to śmiało piszcie w komentarzu.
Pytanie.
Przypominam o tym Q&A też, także jeśli do Q&A jakieś pytania, piszcie tu w komentarzach albo na społeczności, tam jest osobny temat o Q&A. Możecie się dopisać.
This is Mike.
What Mike?
This is say mic test.
No i ten. <laughs> I co chciałem jeszcze powiedzieć? Chciałem bardzo podziękować wszystkim osobom, które wspierają kanał. You know.
Dziękuję za oglądanie.
Dziękujemy za oglądanie,
Bardzo dziękuję.
dziękujemy naszym wspaniałym patronom, dziękujemy osobom, które kupują nam, które stawiają nam kawę na kup nam kawę, także bardzo miło z waszej strony.
Tak. Mhm.
Dziękujemy wszystkim osobom, które piszą komentarze pod naszymi vlogami. To jest też bardzo miłe i pomaga nam, wiecie, no rozwijać kanał, tak? Komentarze zawsze tam jakoś napędzają te algorytmy i sztuczne inteligencje,
You have dirty nails.
także wielkie dzięki, dziękujemy wszystkim i no i do zobaczenia w kolejnym vlogu.
See you in the next vlog.
Jeśli podoba się Wam taka forma, podsuwajcie pomysły, podsuwajcie tematy, będziemy robić więcej takich vlogów. Why you laughing? Także mamy teraz powiedzmy kilka do omówienia, ale może nam coś podsuniecie ciekawego, co Was osobiście interesuje.
Nie interesuje.
Nie interesuje już w ogóle, nie interesuje.
<laughs> Nie interesuje. Nie.
Także jeszcze raz dziękujemy i no i do zobaczonka.
Pa, pa.